Siema, z tej strony Laymon, to jest S C P zero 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 dwa dwa, um, symulator kostnicy w skrócie. Więc e, jeżeli ktoś nie wie, czym jest S C P zero dwa dwa, to jest to taka kostnica. Nie wiem, co zrobiłem. Yy, ale tak. Mogę tu znaleźć jakieś rzeczy. Chwila. Tu się coś mi wyświetlało. Co? Klucz do drzwi nowego świata? Zaraz, zaraz. Okej, wziąłem to. Chwila. Yy, bo nie do końca wiem, co, chyba co tu się dzieje. Zamknięte. Zam... To mogę schować. To... Zaraz, nie. Ja w ten sposób się tu zamykam. Ale po co? Ja, bo w końcu nie wytłumaczyłem, czym jest S C P zero dwa dwa. To jest taka dziwna kostnica. Lamp, alcohol lamp, okej. Okay. Schowam to sobie i to zamknę. To jest też otwarte. Tamte są już chyba zamknięte. Zapałka. Wyjmę sobie to wszystko na potem. Więc z tego co widzę, my gramy właściwie S C P zero dwa dwa jeden, bo... O, więcej zapałek. Myślę, że może się przydać potem. Yy, więc my jesteśmy ciałem w tej kostnicy. A, zamknięte. Hmm. Teraz to wygląda jak wejście do tego gniazdka. Nie żebym coś mówił. Umarłem? Okej, ale... Czyli miałem coś zrobić teoretycznie. To może... Może... To, to jest zamknięte? Okej, czyli jaki jest cel mojej gry? A czyli to jest klucz do nowego świata i jeżeli to wkliknę tu, to umrę tak czy owak, prawda? Czy nie?
What? Gdzie ja się przedostałem? Ale fajna grafika. Cz. Ja nie czytałem wszystkiego na temat tego obiektu. To jest bardzo dziwne. Zamknięte. W takim razie tego tu nie było wcześniej, mi się wydaje. Zaraz. Yy, alkoholowa lampa. Co to oznacza? Tego już nie użyję po raz drugi. Yy, może mogę teraz to otworzyć? Nie. Bo naprawdę, troszeczkę tylko delikatnie nie wiem, co chcę, co mam zrobić. To się da otworzyć. Taki głupi być. Dawaj mi tą lampkę. Czekaj, tu jest jakaś butelka alkoholu. Czy ja właśnie cały wylałem? Prawdopodobnie tak. Bo pomyliłem przyciski delikatnie. Lewym się łapie. Ta... No ale... Weź to odstaw, czyli muszę zrobić to tak. Jakoś to przestawić. Teraz to wziąć i... Halo? A, użyć tego w ten sposób. Chyba rozumiem. Się chyba nie do końca, ale... I teraz co? Zaraz znalazłem butelkę, ale to wiele mi chyba nie daje. Tu nic nie widzę. To jest zapałka, ale od czego ja to mogę odpalić? Co? O... What? Tak po prostu?
Co teraz? Ha? Odpaliłem lampkę, co mi to daje? Ja nie wiem, czy to tak ma działać, czy to ma tak lewitować. Zamykanie się tu to mi chyba nic nie daje. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, chyba, żebym coś zrobił. Zaraz, bo jeżeli zrobię tak, to to wszystko jebnie znowu. Chyba, że się schowam. O! No i wymyśliłem. Okej. Tylko trochę dziwne. What the heck? Gratuluję, uciekłeś. Ej. Wiecie, ta gra była dosyć prosta, ale była dziwnie satysfakcjonująca. Nie wiem dlaczego. Teoretycznie nie wiem, siedziałem tutaj chyba z osiem minut, ale... Ale fajna była, była kreatywna, to, to mi się podoba, ten design był kreatywny. Dobra, także to tyle na dzisiaj. Luźniejszy film, bo oczywiście pociągi lubią mnie trollować i wracam nie wiadomo o której godzinie do domu. Ech, czekam na weekend i nagram parę filmów porządniejszych, mam nadzieję, na zapas, na cały tydzień. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.